Większość małych firm, o ile w ogóle cokolwiek inwestuje w marketing, to przepala budżet na reklamy w internecie, które niewiele dają. Ale jeśli ty nie chcesz być taką firmą, to obejrzyj ten materiał do końca. Jeśli prowadzisz firmę usługową albo sprzedajesz jakieś produkty, to na pewno słyszałeś o leadach. Tylko co to są właściwie te leady i skąd je przede wszystkim brać? Sam generuję leady zarówno dla siebie, jak i dla klientów i na podstawie moich doświadczeń odpowiem Ci na te pytania oraz pokażę Ci, co działa dobrze w kontekście generowania leadów, czego lepiej jednak unikać i co musisz wiedzieć, zanim wydasz chociażby złotówkę na pozyskiwanie klientów z internetu. Zapraszam do oglądania. Czym właściwie jest lead? Lead jest to osoba, która sama wyraziła konkretne zainteresowanie Twoją ofertą. Także nie jest to po prostu jakiś pierwszy lepszy kontakt do jakiegoś potencjalnego klienta, tylko kontakt do osoby, która już się zainteresowała i samodzielnie wykazała jakąś inicjatywę. Na przykład wypełniła formularz na Twojej stronie i zostawiła do siebie numer telefonu czy e-mail. Z drugiej strony musisz jednak wiedzieć, że jest to dopiero początek tej całej relacji. Na pewno jeszcze to nie jest ten etap, gdzie jest klient gotowy do zakupu. Także dopiero później część z tych leadów ma szansę zostać dealami. O ile leady przejdą przez proces tak zwanej kwalifikacji, czyli będą warte dalszego zaangażowania, to mogą wtedy zostać przekonwertowane na konkretną szansę sprzedaży, czyli mogą właśnie zostać dealem. Czyli też nie licz na to, że jeżeli pozyskasz na przykład 100 leadów, to podpiszesz 100 umów na Twoją usługę. Aż tak dobrze to nie działa, także lead nie równa się deal. Za to w drugą stronę, każdy deal zapewne przechodził kiedyś przez etap bycia po prostu zwykłym leadem. Mam nadzieję, że to <laughs> dobrze wytłumaczyłem. Teraz pytanie, skąd brać leady? Leady najszybciej pozyskuje się płatnymi metodami, na przykład kampaniami sponsorowanymi w systemie Meta, czyli Instagram, Facebook albo za pomocą reklam na Google Ads. Pierwsze leady możesz już mieć w kilka godzin dosłownie od startu kampanii. To są naprawdę szybkie sposoby. Ja używam reklam z celem na kontakty, czyli używam albo tak zwanych formularzy błyskawicznych na Facebooku, albo ruch z reklamy kieruję na landing page z konkretnym już wezwaniem do działania i z formularzem. Dobrze sprawdza się też u mnie lejek tak zwany VSL, czyli Video Sales Letter, czyli najpierw osoba zostawia kontakt do siebie, aby odebrać dla siebie wartościowy materiał i staje się już leadem, ale też od razu zapoznaje się wstępnie z ofertą. Jeżeli jest dalej zainteresowana, to wypełnia formularz już z pytaniami kwalifikującymi i samodzielnie umawia się na konsultację, przez co mam dobrej jakości leady, bo te osoby są już rozgrzane. Można też przygotować jeszcze jakiś lead magnet. Ja na przykład daję właśnie darmową konsultację albo jakiś audyt, czy może to być mini kurs, jakiś poradnik. Chociaż nie szedłbym dzisiaj w stronę e-booków, bo dzisiaj już dosłownie każdy rozdaje e-booki. Inną jeszcze alternatywną opcją jest organizowanie webinarów. Szczególnie się to sprawdza w tych branżach, gdzie ważny jest proces edukacji, zanim klient dokona zakupu, i w tych branżach, gdzie te produkty są stosunkowo drogie, a zakupy nie są typowo impulsywne.
Mówiąc wcześniej o leadzie, użyłem słowa rozgrzany albo nagrzany. Tak się mówi potocznie o klientach, którzy jakby palą się do zakupu. Oni mają tylko w głowie myśli typu, gdzie to zapłacić, ja chcę to już kupić, ja chcę już mieć to teraz. I to słowo rozgrzany, nagrzany jest całkiem adekwatne, bo można powiedzieć, że leady mają swoją właśnie temperaturę. Czyli może być lead zimny, który ledwo co dopiero nas poznał i to był pierwszy punkt styku z nami i nic praktycznie o nas nie wie. Mogą być też leady ciepłe, czyli wiedzą, czym się zajmujemy, co oferujemy, i mogą być też leady gorące, czyli takie, które już nas znają, ufają nam i są gotowi do rozmowy już teraz. Także leady na początku w większości przypadków są zimne i można je ogrzewać. Ja to robię na przykład wysyłając automatyczną kolejkę maili od razu po zapisie, ale też remarketingiem i też po prostu publikując treści, czyli budując swoją markę osobistą, bo to też się ze sobą wszystko ładnie ostatecznie łączy. Można też powiedzieć, że leady mają tendencję do stygnięcia. Im dłużej zostawimy leada bez odzewu, tym wiadomo, emocje coraz bardziej opadają, ludzie zapominają w ogóle po co i komu zostawiali do siebie kontakt i jeżeli będziemy kontaktować się na przykład po tygodniu z takim leadem, no to szansa na sprzedaż drastycznie spada. Najlepiej jest kontaktować się dosłownie od razu po zostawieniu leada, dosłownie w ciągu 5 minut, maks 15 minut. Leady oprócz swojej, nazwijmy to, temperatury, mają też swoją określoną po prostu jakość. Jeżeli zrobimy reklamę zbyt szeroko, to być może będziemy mieli dużo leadów, ale mogą to być osoby, które nie są dobrze dopasowane do naszej oferty. Także tutaj nie chodzi tylko o ilość, bo co z tego, że będziemy mieli mnóstwo leadów, jak nikt z nich nie będzie odbierał na przykład od nas telefonów, albo będą mówić, że oni nic nie pamiętają, że coś nawet wypełniali, bo nieświadomie nawet może gdzieś coś naklikali, także oni w ogóle nie wiedzą, o co chodzi i do widzenia. Dlatego na początku rzeczywiście warto dać reklamę dosyć szeroko, aby te algorytmy reklamowe nabrały tempa, aby nazbierały odpowiednią ilość danych o odbiorcy, żeby potrafiły się jakkolwiek zoptymalizować, ale z czasem warto reklamy zawężać, na przykład poprzez dokładniejsze targetowanie grup docelowych albo poprzez doprecyzowanie samego przekazu, samego komunikatu czy kreacji, tak żeby te reklamy dokładniej trafiały do tej naszej docelowej grupy odbiorców. Można też podnieść jakość leada poprzez dodawanie po prostu pytań kwalifikujących. Wtedy rzeczywiście leady będą droższe, ale będą lepsze i będzie z nich więcej sprzedaży. Ile w takim razie kosztuje jeden lead? I to jest to właśnie jedno z pytań, na które nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Niektórym klientom generowałem leady na przykład o 4 zł, a dla siebie na przykład w jednym z moich projektów generuję leady po 50, po 60 zł, a równie dobrze mogłyby być i po 100 zł przykładowo. Także to zależy od branży, zależy od tego, ile konkurencji reklamuje się na daną ofertę, na podobną usługę, no i też oczywiście od ustawień technicznych kampanii. Ważniejsza jest właściwie nie odpowiedź na to, ile kosztuje lead, tylko czy ten koszt się zwraca. Trzeba zawsze przeanalizować konkretną sytuację, trzeba wiedzieć, jaka jest marża na danym produkcie lub na danej usłudze. Następnie trzeba zsumować koszt pozyskania leada plus koszt obsługi kampanii, Obliczyć potem trzeba wskaźnik konwersji, czyli ile musimy tych leadów przemielić, żeby doprowadzić do sprzedaży. Z tego wyliczamy już koszt pozyskania klienta i następnie obliczamy ROI, czyli zwrot z inwestycji. Jeżeli ROI jest dodatnie i na przykład wynosi 3, to znaczy, że z każdej zainwestowanej, wydanej złotówki na pozyskanie leadów otrzymaliśmy 3 złote zysku. I o taką sytuację nam dokładnie chodzi. Także kampania reklamowa po prostu musi być rentowna i generować zyski. Podsumowując temat generowania leadów, to nie jest naprawdę żadne rocket science, to raczej jest konkretny, powtarzalny system. Jeśli jest on dobrze zaprojektowany i dobrze wdrożony, to może dostarczać Ci regularnie nowych, wartościowych klientów do Twojego biznesu. Ale żeby ten system działał, muszą się zgrać dwie rzeczy. Z jednej strony mamy twardą matematykę, liczby, wskaźniki, konwersje i ta cała analityka, bez której nie wiedzielibyśmy, co działa. Jeżeli coś nie działa, to nie wiedzielibyśmy, na którym etapie są wąskie gardła. Z drugiej strony mamy czynnik ludzki i to jest równie ważny czynnik, bo lead to nie jest tylko kontakt w CRM-ie, to jest człowiek z emocjami, jakimiś obawami, nadziejami, który musi realnie poczuć, że go rozumiesz i że jesteś w stanie rozwiązać jego problem. Dlatego skuteczne generowanie leadów to mieszanka i strategii, i psychologii, i algorytmów reklamowych, i empatii, i automatyzacji, i zwykłego takiego ludzkiego podejścia. Jeżeli zadbasz o to wszystko, to masz szansę zbudować przewidywalny i skalowalny system pozyskiwania klientów. I nie chodzi tu tylko o liczby, chodzi o bezpieczeństwo finansowe, bezpieczeństwo Twojej firmy, o spokój nad tym, że masz kontrolę nad marketingiem Twojej firmy. Jeśli chcesz generować leady dla Twojej firmy i nie wiesz, jak zrobić to dobrze, to ja mogę Ci w tym pomóc. Zajmuję się marketingiem internetowym na co dzień, wiem, jak dopasować odpowiednią strategię do Twojej branży, do Twojego biznesu. Tworzę też strony internetowe, uczę też innych, jak tworzyć strony internetowe, jak na tym zarabiać. Także jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, to wejdź na www.bezpłatnakonsultacja.pl, wypełnij formularz, ja do Ciebie oddzwonię, skontaktuję się z Tobą i sprawdzimy, czy znajdziemy wspólne pole do działania. Możesz też do mnie zadzwonić bezpośrednio na numer 697 994 409. Dzięki za oglądanie, możesz dać lajka czy suba, żeby być na bieżąco. Będę wdzięczny. Pozdrawiam, dzięki, hej.